Tak, tak, tak naprawdę no, kiedyś recenzje płyt czytało się w gazetach. Dziś tak naprawdę e, no jest e, Teraz Rock, które jest jedną z nielicznych papierowych gazet, która e, no, ma swoich wiernych, ale już coraz starszych fanów. E, A tak naprawdę no, to jest mnóstwo właśnie portali, podcastów i tak dalej. No, to, to, że dziś rozmawiamy właśnie e, w Zróbcie Hałas, tak? No to, to też jest medium, prawda?
Mhm.
Choć nie jest to ani radio, ani no, telewizja, a mimo wszystko jesteśmy z dźwiękiem, z obrazem, więc to też pokazuje te, te, te wszystkie zmiany i tak jak kiedyś o nowych rzeczach dowiadywało się z radia i wtedy można powiedzieć, że autorskie rad- audycje radiowe, czy no nie wiem, Piotra Kaczkowskiego, czy Tomka Beksińskiego, który robił coś absolutnie wyjątkowego,
Mhm.
to, czyli puszczał płyty, całe płyty puszczał w stacji radiowej, jeszcze do tego, jak były to zagraniczne płyty, czytał swoje tłumaczenia tekstów, tak?